Obrączkowanie jest bardzo ważne w przypadku sokołów wędrownych, dlatego że są to ptaki będące pod ścisłą ochroną w Polsce, których nadal jest bardzo niewiele, zaledwie kilkadziesiąt par. Jak zwykle zapraszamy mieszkańców Gdyni, ale nie tylko, oczywiście wszystkich miłośników sokołów do wzięcia udziału w konkursie na imiona. Są 4 pisklaki, dwóch płci męskiej i 2 dziewczyny. Na stronie peregrinus.pl można wziąć udział w konkursie i wybrać dla młodych ptaków imiona.
Na jedną nogę zakładamy obrączkę ornitologiczną, to jest taki dowód osobisty, tam jest dużo danych. Państwo, gdzie był zaobrączkowany, stacja ornitologiczna oraz numer indywidualny. I taką obrączkę gdziekolwiek na świecie ktokolwiek znajdzie, czy z sokołem na nodze, czy nawet samą obrączkę będzie można zidentyfikować, sprawdzić, skąd to pochodzi. Natomiast na drugą nogę zakładamy obrączkę tak zwaną obserwacyjną, czyli mają tam duże znaki, kilka dużych znaków, cyfry, litery, które można odczytać z dużej odległości, nawet z kilkuset metrów przez sprzęt optyczny albo poprzez kamerę, tak jak w podglądach.